6 listopada spod szybu Prezydent w Chorzowie wystartował trzeci bieg dwóch szybów organizowany przez Chorzowskie Stowarzyszenie Biegaczy Długodystansowych w Ruchu.
W tym roku biegniemy na 15 km spod tego szybu, szybu Prezydent w Chorzowie, do Siemianowic, do szybu Krystyn i z powrotem pod szyb Prezydent w Chorzowie.
Z każdą edycją biegu rośnie frekwencja wśród biegaczy. W tegorocznym biegu wzięło udział blisko 300 osób.
Skąd pomysł? Z pasji do biegania. To najbardziej lubimy i tym się zajmujemy, więc myślę, że z tego względu. A jeszcze przy okazji chcemy promować trochę śląskie dziedzictwo przemysłowe. To jest coś, co dla nas jest tutaj ważne, dla mieszkańców Śląska i dlatego takie trasy wybieramy międzyszybowe. Staramy się też zwracać uwagę na tereny rekreacyjne na terenie Śląska. W zeszłym roku były Żabie Doły, w tym roku jest Park Górnik, między innymi nasyp dawnej kolei piaskowej w Siemianowicach Śląskich. Także staramy się urozmaicać trasę co roku.
Taka pogoda bardziej pomoże, czy jednak przeszkodzi?
Na pewno przeszkadza organizacyjnie, dlatego mamy lekkie opóźnienie, bo niestety trudniej jest pracować w deszczu, ale mam nadzieję, że wszystko się uda.
A na trasie?
<laughs> Na pewno nie jest łatwiej, <laughs> ale dla niektórych przynajmniej nie jest tak ciepło. Są ludzie, którzy lubią taką pogodę przy bieganiu, ale no tak jak mówię, trasa jest wymagająca, nie jest to trasa bardzo łatwa.
Trasa ciężka, gorzej niż na półmaratonie, powiem szczerze, dość wymagająca, no ale jakoś dałam radę.
Błocisto, ale bieg bardzo fajny.
Który odcinek najtrudniejszy?
Na samym początku, ten, który zbiegaliśmy z Bytkowskiej, tam za Albo, ten był najtrudniejszy. Ponieważ dużo błota, ciężko było ustać i w pewnym momencie trzeba po prostu stanąć, żeby sobie znaleźć miejsce.
Powiem szczerze, trasa taka wymagająca, to trzeba przyznać, ale dlatego, że wymagająca, to dlatego była fajna, można powiedzieć jednym słowem.
Można popatrzeć, jak pięknie wyglądamy.
Super, ale trasa fajna, fajna trasa.
Bardzo wymagająca trasa macie tutaj, ale
Pogoda dopisała, to jest najważniejsze.
Najważniejsze, że mamy ten wasz medal.
Ślisko, błoto, ale fajnie, fajnie, super trasa, urozmaicona, raz pod górę, raz z górki, także fajnie było.
Narobiło się pełno błota i nie było lekko.
Do mnie nieważny czas, byle ukończyć w czasie, że tak powiem, nie? W normie. No to dało rady.
Było fajnie, po prostu było fajnie. Staram się na każdym takim jakimś biegu, jak tylko jest zorganizowany, to staram się na każdym z tych biegów być. No a i szczerze powiedziawszy, tych biegów jest coraz to więcej, coraz to więcej tych biegów jest. Jak ktoś chce spędzić sobotę, niedzielę rzeczywiście biegowo, sportowo, to naprawdę można, bo teraz to jest niewielka cena, w zasadzie to są małe pieniążki, a można naprawdę cały dzień fajnie spędzić, sportowo, zdrowa rywalizacja, a to jest chyba najważniejsze.
Impreza została objęta honorowym patronatem prezydenta miasta Chorzów.